Hi, welcome to Speak English with Gabi. My name is Gabriela. I'm a teacher, singer, psychology enthusiast, and I'm going to speak to you in slow English. I teraz um, dlaczego użyłam formy I'm going to? Jest to forma, której używamy, jeśli wiemy, że coś nastąpi, wiemy, że mamy coś w planach, podjęliśmy już kroki do realizacji tego. Czyli to jest taki pewniak. I'm going to. I wtedy dodajemy dowolną czynność, czyli I'm going to go to sleep. I'm going to wash the dishes now. I'm going to see my friends on the weekend. I'm going to visit my parents soon. For a start, I want to tell you about my room. I want to tell you about my room. Chcę opowiedzieć tobie, wam, o moim pokoju. My room is a very cozy place. Mój pokój to jest bardzo takie cozy miejsce, czyli takie przytulne. First of all, czyli po pierwsze, first of all, I keep Christmas lights wrapped around the bed frame. Wróćmy do początku. I keep, czyli ja coś trzymam w moim pokoju, coś, coś po prostu tutaj sobie przechowuję, coś, coś sobie jest w moim pokoju. I keep Christmas lights, czyli ja, że tak powiem, trzymam światełka świąteczne wrapped around. Wrapped to jest zawinięte, around wokół.
The bed frame. Wokół ramy łóżka. Więc jeżeli potraficie sobie to wyobrazić, moje łóżko wygląda jak jedna wielka y, instalacja świetlna, y, jakaś artystyczna. Uh, and there are many childhood pictures on the wall above my bed. Jeszcze raz. There are many, czyli jest wiele childhood pictures. Zdjęcie z dzieciństwa. Childhood to jest dzieciństwo. Pictures to są zdjęcia. There are many childhood pictures on the wall. Jeżeli mówimy po angielsku, że coś jest na powierzchni czegoś, mówimy on. On the wall, na ścianie. Above my bed, czyli powyżej mojego łóżka, nad moim łóżkiem. I also have a beautiful guitar standing in the corner of my room. I also have, ja również mam, a beautiful guitar, piękną gitarę, standing, stojącą, in the corner of my room, w kącie mojego pokoju. Dla świętego spokoju dodam tylko taką małą informację, że in the corner będzie oznaczało w zamknięciu w jakimś pomieszczeniu w kącie. Natomiast możemy też powiedzieć on the corner albo at the corner, co będzie oznaczało na przykład na rogu ulicy stoi jakiś na przykład budynek. On the right side, po prawej stronie. On the right side there is a piano Czyli po prawej stronie jest pianino. On the left side, po lewej stronie, there is a nightstand. Jest jakaś, te, w dosłownym tłumaczeniu, nocna szafka. I like clothes and I like sparkly dresses. Um, ja lubię ubrania, ja lubię błyszczące, sparkly, sparkly dresses, sukienki w liczbie mnogiej. One dress, jedna sukienka. Dresses to będzie więcej sukienek. I, oh God, I love sparkly dresses. O matko, ja, ja wręcz kocham y, błyszczące sukienki. So, więc I have a big closet. Ja mam dużą szafę. And my closet is in front of me right now. Moja szafa jest naprzeciwko mnie teraz. Because, ponieważ I am sitting in front of the closet. Ponieważ ja, może nawet dodamy I am currently, czyli ja tymczasowo, chwilowo. I am currently sitting in front of the closet. Ja tymczasowo w tej chwili siedzę naprzeciwko tej szafy. E, zwróćcie uwagę, jak użyłam czasu continuous, czyli I am sitting, czyli dodajemy nie tak jak w I like, mamy samo I, czyli samo ja i do tego mamy od razu czynność. Tutaj w continuousie musi być I am, czyli pełne być, pełne to be. I do tego dodajemy czynność z końcówką ing. I am sitting W jednym z filmików na YouTubie na temat czasu Present Continuous, bodajże Aleksandra Bacańska to była, która wypowiedziała się w taki sposób, że continuous mówi: ja jestem robiący coś. Stąd bierze się w nim to be na początku. I am. I am cooking. Ja jestem gotująca. I am sitting. Ja jestem siedząca. Ponieważ po polsku to nie do końca ma sens, jeśli patrzymy na to w taki sposób, że ja coś teraz robię, to będzie I am. I nikt nie rozumie wtedy, skąd się bierze to I am. A ono bierze się właśnie z tego, że ja jestem robiący coś. Ja jestem w trakcie wykonywania jakiejś czynności. Ja nie wiem, czy wy słyszycie to. Ja troszeczkę słyszę w tle hałasujące samochody. I teraz również czasem continuous mogę wam powiedzieć. The cars are making a noise outside. The cars, czyli te auta, are making. One robią coś, tworzą coś. They are making a noise. A noise to jest hałas. Outside, na dworze. Gdzieś na zewnątrz. Outside. But, ale, I hope you don't mind. Ja mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, że nie macie nic przeciwko. I hope you don't mind. Do you mind? Czy masz coś przeciwko? <laughs> Widzicie, angielski jest nawet prosty. Tak naprawdę musimy tylko zmieniać często kolejność słówek. Unfortunately, it's getting late. Czyli niestety, no niefortunnie, unfortunately, it's getting late. Robi się późno. So I have to go. Ja muszę się zwijać. Ja muszę lecieć. I have to go to sleep. Ja muszę iść spać.
I hope you enjoyed my first episode of the Slow English Podcast. Ja mam nadzieję, I hope that, że you enjoyed, że podobało ci się my Slow English Podcast, mój podcast z powolnym angielskim. And I'm looking forward to recording new episodes. I'm looking forward to oznacza, ja wyczekuję czegoś, co się stanie w przyszłości. I'm looking forward to recording, do nagrywania new episodes, nowych odcinków. I hope you're feeling motivated right now. Ja mam nadzieję, że czujesz się zmotywowany, zmotywowana teraz. I hope you feel encouraged. Encouraged. Troszeczkę trudne słowo, ale courage to jest odwaga. Więc mam nadzieję, że ty się czujesz encouraged, taki zachęcony, odważny to give English a chance, żeby dać szansę angielskiemu. To give English a chance. Innymi słowami, to give it a shot. Dać temu szansę. To jest taki bardziej już idiom angielski, takie powiedzonko. Give it a shot. Daj temu szansę, spróbuj tego. Give it a shot. Już w takim tempie normalnym. Give it a shot. Kochani, dziękuję bardzo za odsłuchanie i e, powrócę do Was z większą dawką informacji. Trzymajcie się. It was a pleasure to speak to you. To była przyjemność. It was a pleasure. To była przyjemność. To speak. Mówić. To you. Do was. Well, good night. See you soon.